Szanowni Państwo, chciałem Państwu przedstawić Zarząd Powiatu Pabianickiego obecnej kadencji, wybrany na ostatnim posiedzeniu Rady Powiatu. Moją wicestarostą, bezpośrednią zastępczynią będzie Gabriela Wenne-Błażyńska, która będzie odpowiedzialna za zadania oświatowe oraz zadania związane z infrastrukturą społeczną.
Dziękuję bardzo, Szanowni Państwo. Od jedenastu lat mam przyjemność pracować w Starostwie Powiatowym w Pabianicach. Do tej pory zajmowałam się również oświatą. Dodatkowo teraz będę zajmowała się Wydziałem Infrastruktury Społecznej i Spraw Obywatelskich i w nadzorze będę miała Powiatowy Urząd Pracy. Będzie kontynuacją mojej dotychczasowej pracy i zgodną w zasadzie z moim wykształceniem. Dziękuję bardzo.
Członkiem zarządu odpowiedzialnym za pomoc społeczną będzie pani Dobrosława Cybulska.
Szanowni Państwo, ja swoje doświadczenia będę kontynuowała w zakresie realizacji zadań pomocy społecznej. Zapraszam do Powiatowego Centrum Pomocy, który między innymi wspiera osoby z niepełnosprawnościami, zajmuje się realizacją zadań z zakresu realizacji domów pomocy społecznej, placówek opiekuńczo-wychowawczych w sprawach uchodźców i repatriantów. W moim zakresie obowiązków jest również Wydział Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Lasów oraz Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna.
Zadania związane z architekturą, budownictwem, nadzorem budowlanym, a również gospodarką gruntami będzie nadzorować pani Paulina Rzetelska.
Szanowni Państwo, dla mnie to jest zupełnie nowa rola. Zobowiązuję się sumiennie i rzetelnie wykonywać zadania na rzecz mieszkańców powiatu pabianickiego.
Problematyka budowy, remontów dróg, mostów, inwestycje kubatorowe oraz nadzór nad Wydziałem Komunikacji to będzie zadanie pana Roberta Kraski.
Dziękuję, panie starosto. W tej kadencji w zarządzie będę właśnie nadzorował te wydziały, o których wspomniał pan starosta. Szanowni Państwo, no jest to szeroko pojęte wydziały komunikacyjne, czyli Wydział Dróg i Mostów, Wydział Komunikacji, który prowadziłem przez ostatnie pięć lat w poprzedniej kadencji, oraz Wydział Inwestycji. Mam nadzieję, że spełnię położone we mnie oczekiwania całego zarządu na czele z panem starostą. Dziękuję.
Zarząd, który Państwu prezentuję, to jest mieszanka doświadczenia z całkowicie nowymi osobami. Jestem pewny, że wspólnie będziemy realizować skutecznie zadania postawione przed samorządem powiatowym.